Szanowni Państwo, dzień dobry. Witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej Polskiego Stowarzyszenia Wolne Podkarpacie. Ja reprezentuję to stowarzyszenie, jestem jego członkiem. Nazywam się Karolina Pikuła i jesteśmy tutaj dzisiaj nie tylko jako przedstawiciele naszego stowarzyszenia, a część z tych przedstawicieli jest także z Sędziszowa Małopolskiego, lecz jesteśmy tutaj wspólnie jako przede wszystkim Polacy, którzy są przeciwni budowie jakiegokolwiek muzeum ukraińskiego, wojennego na terenie nie tylko Sędziszowa, ale także Polski. Drodzy Państwo, Fundacja Polsko-Ukraińska, która zawiązała ten pomysł tego muzeum walki, zwycięstwa, przepraszam, z despotyzmem, narusza przede wszystkim nasze poczucie bezpieczeństwa. Naszym obowiązkiem jako Polaków, jako mieszkańców tutaj przy wschodniej granicy, gdzie za nią właśnie toczy się konflikt wojenny, zależy nam przede wszystkim na bezpieczeństwie naszego kraju i tutaj na bezpieczeństwie naszego regionu. A takie muzeum w trakcie trwającego konfliktu uważamy za niepotrzebną, niekonieczną, a także być może ściągającą niebezpieczeństwo na nas tutaj i sytuację. Z tego miejsca, drodzy Państwo, także chcemy podkreślić nasze niedowierzanie na sam pomysł budowy tego rodzaju muzeum, w szczególności gdy widzimy, że kwestia wołyńska, rzezi wołyńskiej, a w tym roku mamy tragiczną, wielką, okrągłą 80. rocznicę rzezi wołyńskiej, wymordowanych jak zwierzęta Polaków na Galicji Wschodniej i Wołyniu. Nie, ta kwestia jest nieuregulowana. Do tego wszystkiego dochodzą powiewające banderowskie barwy na terenie Polski, na które władze Polski przymrużają oczy. My tutaj jak żywo stoimy, tak z niedowierzaniem i z ogromnym bólem dla nieposzanowania ofiar, przede wszystkim pomordowanych na Wołyniu. Przyglądamy się temu, na co pozwalają władze w Polsce, by takie flagi czerwono-niebieskie powiewały w różnych częściach kraju podczas ukraińskich manifestacji. Do tego wszystkiego, drodzy Państwo, dochodzi także kwestia postawy inicjatora tego pomysłu, tego muzeum wojennego, pana Strelnikowa, który swoją postawą W sposób, można powiedzieć, głupi i bezmyślny, jawnie obraża Polaków, obraża mieszkańców w mediach społecznościowych. My z tego miejsca, jako Polskie Stowarzyszenie i jako mieszkańcy, także złożyliśmy pisma, na które odpowiedzi czekamy od pana burmistrza Bogusława Kmiecia oraz takie pisma złożymy do starosty oraz do wicestarosty. I my w tych pismach także zadajemy pytania, które wspólnie wraz z mieszkańcami opracowaliśmy i myślę, że osoby, które za chwilkę zabiorą głos, przedstawią Państwu głębiej to, o co nam tutaj dzisiaj chodzi. Ja z tego miejsca oddaję głos mieszkańce Sędziszowa, bardzo proszę.
Dzień dobry, nazywam się Maja Ignaś i występuję tutaj w imieniu mieszkańców, którzy są przeciwni powstaniu tego muzeum tutaj. Powzięliśmy tę informację nie tak dawno, bo około półtora miesiąca temu, choć niestety dla mnie szokującą informacją było to, że władze miasta wiedziały o tym i jednocześnie smutną, wiedziały już o tym od maja 2022, czyli bardzo dawno. Nie podoba nam się to, jesteśmy przeciwni temu, aby robić coś za naszymi plecami, ponieważ to nie jest fabryka czekolady, czy też Muzeum Pluszowego Misia. I tutaj pani Karolina już powiedziała, dlaczego tego muzeum nie chcemy. Pan Strelnikow wyśmiewał ankietę, którą Niezależny Sędziszów opublikował i że wypowiedziało się tam tylko 30 osób. Oczywiście, ponieważ nie mają zasięgów, ale nic nie stało na przeszkodzie, aby pan Strelnikow przed projektem zapytał mieszkańców i tak nie musiał tego robić, ponieważ jest to prywatna inwestycja, ale kultura wymaga tego, aby uszanować gospodarza i gospodarza zapytać, czy życzy sobie w swoim domu coś takiego. Więc ja reprezentuję oczywiście nie wszystkich mieszkańców, ale tych, którzy nie chcą tutaj takiego muzeum. Dodatkowo irytujący bardzo jest sposób, w jaki pan prezes odnosi się do Polaków, między innymi do mnie, ponieważ każda osoba, która krytykuje pomysł muzeum, jak też sam fakt, jak też politykę naszego rządu w kwestii pomocy Ukrainie i wysyłania naszego uzbrojenia kosztem rozbrajania naszej ojczyzny, jest nazywany przez pana Strelnikowa ruskim trolem. Nie jestem ruskim trolem, natomiast pan Strelnikow wygooglował, że miałam kiedyś firmę i wprost zapytał publicznie, czy moja firma zajmuje się szpiegowaniem. Zinsynuowanie czegoś takiego jest skandaliczne. Pozostałe posty w postaci takiej, że zaprasza do sądu, bo jest prawnikiem, to tak naprawdę nie wiem, w pewnym momencie również nawoływał, żeby Wręcz, żeby pan burmistrz rozstrzygnął, czy ktoś jest podżegaczem, czy nie jest. Nie wiem, czy ma takie wpływy, żeby mówić panu burmistrzowi, co ma robić, ale myślę, że on sam wie, jakie są jego kompetencje. Nie zgadzam się na traktowanie takie Polaków. Jest ta osoba, według mnie, jest niezwykle butna i zadziorna. Sama się o tym przekonałam. Po prostu na konwersacji na Facebooku. Jestem przeciwna takim poczynaniom osób, które nie mają szacunku do gospodarza. Przyjęliśmy ich tutaj i uważam, że powinni szanować nasze zdanie, nawet jeżeli ono jest inne niż jego własne. Jeszcze jedna ważna sprawa. Głównym celem muzeum ma być podobno walka z propagandą rosyjską. No więc pytam, jak pan Strelnikow chce walczyć z propagandą rosyjską, stosując właśnie metody propagandy. Między innymi oczernia ludzi, wyzywa bardzo wulgarnymi słowami, których ja nie zastosuję tutaj. Dodatkowo po prezes Fundacji Pamiętamy Wołyń, panią Katarzynę Sokołowską, oczernił i powiedział, że nie jest Polką. Oczywiście post ten został udostępniony w dużej liczbie publicznie i nigdy pan Strelnikow nie zdementował tego. Więc pytam, mało tego, skomentowałam, wyjaśniłam, że to jest Polka, usunął ten post i zapytałam, czy ma zamiar walczyć z propagandą rosyjską, swoją własną propagandą. Ja jestem za pomaganiem, ale nie jestem za głupim pomaganiem. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o zabranie głosu pan Janusz Ignas, honorowy obywatel Sędziszowa Małopolskiego.
Proszę Państwa, napisałem wiersz wynikający z potrzeby chwili, wiersz od serca, że tak powiem, a jego tytuł brzmi Koń trojański w Sędziszowie Małopolskim. Od tego przybytku będzie boleć głowa. Ma powstać muzeum obok Sędziszowa. Muzeum Zwycięstwa nad ruskim despotą. Autorem pomysłu jest wiadomo kto to. Ukraiński prawnik chce mieć więcej mamony i ruskie żelastwo ma sprowadzać w tę stronę. Idea swego rodzaju wojennego pomnika ma na celu dojenie kasy z podatnika, jakim jest Polak, który w świecie słynie z tego, że za dużo daje Ukrainie. A pan prawnik, projektant wie, jak postępować. I jak dają, no to trzeba na Polsce żerować. Weto, jeszcze raz weto dla takiej potrzeby.
Sędziszów nie pragnie idiotycznej schedy. Jak widać, prowokacja względem Rosji działa. Jeszcze Ukraina wojny nie wygrała. Niech naszych włodarzy anioł stróż świeci, bo być może do miasta bomba z Rosji przyleci. Możliwe, że w muzeum na widocznej ścianie będą wisieć pochlebstwa o Banderze Stiepanie. Fatalnie się wiją w historii meandry. Żeby zło przewidzieć, nie trzeba Kasandry. Dziękuję. Myślę, że byłem troszkę byłem tą wieszczką w tym momencie Kasandrą.
Brawo! Dziękujemy bardzo za wiersz własnego autorstwa pan Janusz Ignas, honorowy obywatel Sędziszowa Małopolskiego. A teraz proszę o zabranie głosu byłego posła czwartej kadencji na Sejm, społecznika oraz działacza pan Leszek Samborski.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, gdy dowiedziałem się o tym, że ma powstać to muzeum, to zastanowiłem się, jaki jest tego cel. Bo jak ktoś coś robi, to nie może tego robić bezmyślnie, tylko ma jakiś cel. I wtedy przypomniało mi się taka scena z filmu Miś, który wszyscy pewnie pamiętamy. Ja sobie fragmencik tutaj pozwoliłem zapisać, żeby to dokładnie zacytować, gdy prezes Ochódzki, prezes klubu Tęcza, rozmawia z jednym ze swoich pracowników i mówi mu tak. To jest miś w oparciu o 6 różnych instytucji, który sobie zgnije. Co się wtedy zrobi? Protokół zniszczenia. Zapamiętaj, mówi prezes Ochódzki, zapamiętaj. Prawdziwe pieniądze zarabia się na drogich, słomianych inwestycjach. Proszę Państwa, tutaj akurat nie mamy słomianej inwestycji, tylko inwestycję stalową, bo mają tu przejechać stalowe czołgi i haubice i różna inna broń. I pytanie jest, po co to tutaj ściągać? Zgodnie z tym, co mówi prezes Ochódzki, po to, żeby na tym zarobić prawdziwe pieniądze. I zacząłem się zastanawiać, szukać sobie, jak też te pieniądze można znajdować. I znalazłem sobie drogę zawodową pana prezesa fundacji. Już w 2015 roku zaproponował Polsce, polskiemu ministrowi kultury, że jego organizacja, którą ma na Ukrainie, zajmująca się prawami konsumentów, może zrobić ekshumację polskich grobów na całej Ukrainie. Ludzi pomordowanych w tragedii Jedyna rzecz, jaka stała na przeszkodzie, to pieniądze. Pan prezes fundacji chciał, żeby podobno rozmawiał z ministrem kultury, polskim ministrem kultury, żeby dostać pieniądze na ten cel. Ale niestety nie dostał. W związku z tym, jak należy się domyśleć, cała inicjatywa upadła. Proszę zobaczyć, 2015 rok i już dzisiaj mielibyśmy wszystkie groby wołyńskie odkryte zgodnie z zapewnieniem pana Strelnikowa. Popatrzyłem sobie jeszcze dalej, na dalszą jego drogę, gdy przyjechał do Sędziszowa. Co zrobił pan Strelnikow, przyjeżdżając do Sędziszowa? Wypisał listy do najważniejszych ludzi w państwie polskim. Do prezydenta, do premiera, do ministra kultury, do ministra obrony narodowej. Wszystkie listy identycznej treści. Zawierały jeden ciekawy pasus, że pan Strelnikow oczekuje, że dostanie pieniądze, że dostanie granty od rządu polskiego i od rządów na całym świecie, po to, żeby otworzyć muzeum w Sędziszowie. Proszę zobaczyć, cały świat będzie się składał na muzeum, na złomowisko w Sędziszowie. To chyba daje jasną odpowiedź, po co to wszystko jest robione. Prezes Ochódzki ma rację. Tak, największe pieniądze robi się na słomianych, nikomu niepotrzebnych inwestycjach. I dlatego ja się zwracam do burmistrza Sędziszowa i do władz Sędziszowa o to, żeby prześledzić drogę zawodową pana Strelnikowa i żeby zobaczyć, na co zbiera pieniądze, czy je zbiera. Burmistrz Sędziszowa w statucie stowarzyszenia jest zapisany jako organ kontrolny. I od tego nie ma wyjścia. Trzeba te swoje zadania kontrolne realizować. Dlatego proszę, żeby pan burmistrz w ramach tych praw do kontroli tego stowarzyszenia wysłał tam urząd skarbowy, który będzie w stanie sprawdzić, jak są rozliczane składki, które robi stowarzyszenie, choćby w internecie. Proszę Państwa, chyba tyle. Nie ma co więcej.